Złote butki. Miała Miriam złote butki, ale jeden za malutki był jej bucik z lewej nóżki, źle się czuły w nim paluszki. Wzięła Miriam złote butki, by zakończyć swoje smutki, na targ poszła, gdy sobota, wymieniła je na kota. Ale kot był bardzo koci, nic nie słuchał, ciągle psocił, drapał, co nie wolno drapać, za leniwy, by mysz złapać. Wzięła Miriam w worek kota, gdy nadeszła znów sobota, wymieniła go na kurę, mleczno-białą z złotym piórem. W zagajniku tuż za rzeczką kura zniosła jej jajeczko, a w jajeczku, wam to powiem, były złote butki nowe. Założyła Miriam butki, żaden nie był za malutki, dobrze czuły się paluszki, idealne na jej nóżki. Podskoczyła rada w górę, wyściskała mocno kurę, przy wesołych tańcząc nutkach w swoich nowych, złotych butkach.